Dzień dobry moi drodzy w kolejnym filmie. Oj, gaśnie nam tutaj światełko, może sobie włączymy, będzie lepiej. Jestem właśnie w galerii w Krakowie i idziemy dzisiaj do H&M-u, także mam nadzieję, że uda nam się coś wybrać. Szczerze mówiąc, zobaczymy, bo przeglądając strony online w H&M-ie wszystko jest takie basicowe i szczerze mówiąc, żeby zrobić jakąś fajną stylizację, to myślę, że będzie trzeba się nagłowić, ale zobaczymy, może jednak tutaj stacjonarnie coś będzie więcej i będzie coś ciekawszego, także ja Was zabieram dzisiaj do H&M-u i tworzymy 5 stylizacji. A jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to Was odsyłam, tutaj będą się pojawiać dwa w tych bąbelkach, także zapraszam, a dzisiaj lecimy do H&M-u, jak już wspomniałam 5 razy chyba. Dobrze, moi drodzy, mamy pierwszą stylizację elegancką. Wybrałam taki sweter dosyć gruby, mięsisty. Naprawdę jest bardzo przyjemny. Od razu Wam powiem, jaka jest jego cena. Cena to 100 zł, więc myślę, że nawet ok, bo tak jak mówię, jest bardzo, bardzo mięsisty. Fajny, ma też rękawy takie, no duże, duże, taki bardzo, bardzo przyjemny. Do tego wybrałam taką spódnicę. Spódnica ma kieszenie, także duży plus. Jest taka typowo karmelowa spódnica, kosztuje 80 zł, więc sporo, ale jest taka też grubsza, podszywana i z takiej fajnej, przyjemnej tej ekoskóry, więc myślę, że jeszcze 80 zł za tą spódnicę mogłabym dać. Fajnie się układa, taka trochę sztywna tutaj, więc jest ok. I do tego wybrałam szpilki takie w panterkę, bo słuchajcie, naprawdę nie wiedziałam, jakie mam buty do tego wybrać, serio. Jakoś buty w H&M w tym roku nie bardzo, nie bardzo, także wybrałam takie szpilki, no i tak to się mniej więcej prezentuje. Do tego mogłabym Wam jeszcze zaproponować taką torebkę w kolorze właśnie tej spódnicy. Cena szpilek, moi drodzy, nie wiem ile, bo jak widzicie nie ma metki niestety. A jeśli chodzi o tą torebkę, to ona kosztowała i kosztuje stówę. Dużo, bardzo dużo. I tak by to się prezentowało wszystko.
Czas na coś luźniejszego. Wzięłam, poszalałam taki kolor bardzo, bardzo wyraźny. Niestety dosyć dużo kosztuje ten golf, ale on jest z jakiejś nowej kolekcji we współpracy z kimś tam, nie wiem dokładnie, kosztuje 80 zł i ma tą metkę Conscious chyba, więc powinna być to jakaś ekologiczny materiał, no nie wiem. W każdym razie tak się prezentuje. Mam tutaj włosy włożone, więc może się coś tutaj <laughs> zaginać, nie tak jak powinno być, ale mniejsza z tym. Fajny jest taki wygodny, bardzo, bardzo elastyczny, jak widzicie. Fajnie przylega, układa się na ciele, więc na plus. Ale czy 80 zł bym za niego dała? Nie wiem, musiałabym się porządnie zastanowić. Do tego wybrałam dżinsy. Jeśli chodzi o dżinsy, są to takie zwykłe, najzwyklejsze dżinsy. Myślę, że takie też są potrzebne w naszej szafie i wzięłam takie zwykłe białe trampki. Tak jak już wspominałam, z tymi butami jest tak średnio, więc myślę, że takie białe trampki to dobry wybór, jeśli chodzi o ten H&M. Podoba mi się to zestawienie, jest takie proste, spoko. Dajcie znać, co myślicie o takim naprawdę prostym, ale robiącym robotę zestawieniu, no właśnie przez ten golf. Bardzo fajny, podoba mi się, jak on się układa na ciele. I ma też takie, o, może tu Wam pokażę też rękawy, ma takie rozcięte. Nie wiem, czemu miało to służyć, chyba taka ozdoba po prostu. Takie ma rozcięte tutaj. I jeszcze miał gdzieś jakiś wzorek, ale o, tutaj. Tutaj ma taki wzorek. Średnio mi się on podoba, ale on pewnie będzie oznaczał tą całą współpracę z kimś tam. No, także tak. Cena spodni to 80 zł. Okej, jeszcze. A buty kosztują 40 zł. To są takie zwykłe, klasyczne buty, które wiecie, znajdziecie też w innych sieciówkach. Takie białe trampki zwyczajne za 4 dyszki. Mam kolejną stylizację, bardzo luźną również, wręcz nawet taką trochę sportową. Założyłam taką bluzę z nowej kolekcji, kosztuje 80 zł i całkiem okej. Fajna, tylko że mimo tego, że to jest rozmiar XS, to zobaczcie sami, że ona jest naprawdę taka duża, taka oversize, ale ładnie leży mimo tego. Naprawdę ładnie leży, fajnie. Do tego założyłam takie spodnie ze świecącym motywem. O, proszę bardzo, teraz są widoczne.
I powiem Wam, że są średnio wygodne, są takie trochę sztywne tutaj przynajmniej, ale plus za to, że są od środka jakby wyścielane takim misiem, czymś takim, więc na pewno będą ciepłe. Na jesień, na zimę spoko. I one kosztują chyba stówkę? Tak, 100 zł kosztują, więc dosyć dużo, ale jak Wam posłużą przez kilka sezonów, to myślę, że okej. I buty. Wybrałam takie buty, może tak Wam pokażę. Buty są z takiej ala skórki, coś takiego. I powiem Wam, że są mega wygodne. Naprawdę takie aż przyjemne dla stopy. Nie wiem czemu, ale naprawdę bardzo fajnie mi się je teraz nosi tutaj, czy też trzyma na nogach. Kosztują 80 zł, więc trochę sporo jak na trampki, ale są ładne. No, są naprawdę ładne i fajnie się łączą właśnie z tą skórką tutaj i z tą ciemną bluzą. Myślę, że takie proste, zwykłe zestawienie, a bardzo fajnie się prezentuje. Kolejna stylizacja, chociaż powiem Wam, że nie było łatwo cokolwiek wybrać, naprawdę jakoś w tym sezonie H&M nie poszalał i nie popisał się niczym nadzwyczajnym. Także wybrałam zwykłą białą koszulę, taką lejącą się, już nie pamiętam z jakiego to jest materiału, w każdym razie taki bardzo z żorżetki, o, coś takiego, tak się leje. No i przymierzyłam jeden z tych swetrów, które tak często o których często wspominałam na kanale, ale zobaczcie, to jest jakie tu wielkie i wygląda to jak taki babciny sweter, także średnio. Ale co tutaj jest bardzo fajnego, powiem Wam, to spodnie. Spodnie, które są drogie, bo kosztują 130 zł, ale są to spodnie sztruksowe, przylegające pięknie do nogi, także to jest duży plus, że one jednak ładnie się prezentują na nodze. Bardzo ładnie wyglądają i naprawdę są ok. Podobają mi się, tylko cena mi się nie podoba, bo są dosyć drogie. Do tego wybrałam takie botki na obcasie, bo <laughs> naprawdę nie było co wybrać, niestety. No i tak to się prezentuje w całości. Niby spoko, ale Średnio, szczerze mówiąc. Z tego najbardziej mi się podobają spodnie. Naprawdę, z chęcią bym się na nie skusiła, ale no nie za cenę 130 zł, niestety. Trochę dużo. Ale bardzo ładne są. W każdym razie reszta taka średnia. Już Wam mówię ceny reszty rzeczy. Buty kosztują 150 zł, trochę dużo, ale jeszcze ujdzie. Koszula jest za 80 zł. W życiu bym tyle nie dała za koszulę, która nie jest z najlepszego materiału, szczerze mówiąc, naprawdę. I sweter, który kosztuje... Ile? Kosztuje 80 zł również. Więc sami widzicie, jakie macie porównanie. Ech, spodnie, <laughs> spodnie, będę teraz płakać za nimi, naprawdę. Są mega, mega fajne. Czas na ostatnią stylizację. Chciałam coś z kurtką, więc proszę bardzo, jest kurtka. Ona jest bardzo ładna, powiem Wam. Podoba mi się, nawet bardzo. Kosztuje 200 zł, więc jeszcze okej. Taka parka w takim... Tutaj w kamerze on jest troszeczkę wybladzony ten kolor, ale na żywo jest taki fajny pudrowo-różowy, bardzo ładny. Do tego pod spodem założyłam taką koszulę, która kosztuje 60 zł. Nie jest jakoś super gruba, no powiedzmy, że jest ok, ale mogła być tak za 50 byłoby ok, myślę. Spodnie bardzo drogie, bo kosztują 150 zł, ale ładnie leżą. Zobaczcie sami. Naprawdę bardzo fajne, z dziurami, więc na taką piękną jesień. Z jakiejś też nowej kolekcji. W ogóle rozmiarówka dziwna jest tutaj, bo to jest rozmiar 25. <laughs> Naprawdę dziwna rozmiarówka, jeszcze się z taką nie spotkałam. W każdym razie spodnie mi się podobają, no tylko że kosztują 150 zł, więc chyba już bym wolała te sztruksowe za tą cenę. O, zobaczcie, może Wam pokażę teraz ten materiał. No po prostu sztruks czarny. Bardzo ładnie się prezentował i do tego założyłam takie traperkowe buty, też bardzo fajne w sumie, ładne. No i tak się prezentuje cała stylizacja. Buty są za 100 chyba 40 zł. No a cenę resztę Wam powiedziałam. I taka prosta, zwykła stylizacja. Chyba mi się najbardziej podoba, szczerze mówiąc, tych wszystkich. A Wam? Serio, najbardziej. No, chyba tak. To już była ostatnia stylizacja. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, chociaż ja jestem, szczerze mówiąc, bardzo, bardzo zawiedziona H&M-em. Bo jak wiecie, to jest mój ulubiony sklep w sumie, ale nie poszalał w tym roku na sezon jesienno-zimowy, naprawdę nie poszalał, więc się zawiodłam. Tak jak Wam wspomniałam, ta stylizacja, którą mam teraz na sobie, chyba najbardziej mi się podoba z tych wszystkich pięciu. Ciężko było wybrać cokolwiek.
Halo, H&M, halo, co jest z tobą? Jakoś nie, wiecie co, nie tym razem. W każdym razie dajcie znać, która wam się stylizacja <laughs> najbardziej podobała, może ta, która mnie się najbardziej podobała, czyli ta ostatnia i jaki chcecie kolejny sklep. Mam nadzieję, że kolejny już będzie bardziej trafiony, bo H&M naprawdę... No nie tym razem, sorry, ale nie tym razem. Kurtka mi się podoba, fajna jest i ma fajny kaptur. No. Dobrze, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć kolejne odcinki z tej serii i oczywiście też inne odcinki. No i my się widzimy już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa.
I give my life, I give it all for a look, for a call.